Pani Małgorzata Paletta, czyli Stacja Kultura Pietrowice Wielkie i stacja też włącza się w wydarzenie, w Festiwal Krainy Górnej Odry. Pani Małgosiu, Pani powiedziała na konferencji, że Wy chociaż nie macie wody, czyli Odry, to jednak macie plażę bez wody, tak, to jest jedno, ale więcej ognia będziecie mieli. Proszę rozwinąć.
Tak, my, ponieważ jest to kontynuacja imprezy, która się odbywała przez wiele lat, czyli festiwal wpisujemy, jesteśmy uczestnikami festiwalu, jesteśmy po raz drugi. Ale wcześniej w tym miejscu odbywała się Noc Świętojańska i nawiązujemy również do klimatu Nocy Świętojańskiej, więc będzie u nas olbrzymie ognisko, będą pochodnie, będzie plecenie wianków na głowę, bo już to się stało takim symbolem tej imprezy. Ale oprócz tego chcemy zaprosić przede wszystkim do poznania prehistorii naszych terenów, stąd wykłady pana doktora Furmanka, który będzie opowiadał o wykopaliskach, które się u nas odbywały, zaprezentuje artefakty oraz będzie możliwość wzięcia udziału w warsztatach archeologicznych. Mamy nadzieję, że to przyciągnie i dzieci, i dorosłych, którzy będą zainteresowani tą tematyką. No i oczywiście koncert zespołu Rustika, muzyka średniowieczna, nauka tańców średniowiecznych, więc mamy nadzieję, że wprowadzi to taką miłą atmosferę zabawy.
Mhm. Jeszcze Panią Małgorzatę zapytam z racji pełnienia przez nią funkcję radnej powiatowej, tak, czyli samorządowca trochę szerzej patrzącego niż tylko przez pryzmat gminy, bo to jest wydarzenie, które jednoczy gminy subregionu zachodniego województwa śląskiego. My czasem jesteśmy gdzieś tam na takim, powiedzmy, uboczu całego Śląska, a teraz patrzy się na nas, bo festiwal trochę jakby wskazuje, tutaj też warto bywać.
Tak, powiat raciborski jest ważną częścią
Zachodniego.
subregionu, więc mamy nadzieję, że tym bardziej możemy zaakcentować jego rolę. Racibórz Piastowski z Odrą, która zawsze płynęła, która kiedyś miała naprawdę o wiele ważniejsze funkcje niż w tej chwili, ponieważ była rzeką spławną. W tej chwili możemy wrócić do tego, pokazać potencjał tych terenów, potencjał turystyczny, kulturowy, historyczny, więc bardzo się cieszę, że na terenie naszego powiatu ten festiwal się odbywa i mam nadzieję, że będzie się jeszcze lepiej rozwijał, ponieważ mówię, tereny, które kiedyś były postrzegane jako typowo rolniczo-przemysłowe, w tej chwili mogą pokazać swoje niesamowite wartości. Tak, to, o czym kiedyś się nie mówiło, a teraz możemy to naocznie wszystkim pokazać. Więc bardzo się cieszę, że mamy możliwość wzięcia udziału w tak wspaniałej imprezie.
Pięknie, dzięki.
Dzięki.
Dobrze.